Uważam sezon survivalowy za otwarty. I to nie w pierwszego kwietnia, ale w ogóle. Cały czas musi być trening tego naszego umysłu emocjonalnego, tego łączenia w równowagę pomiędzy umysłem racjonalnym a emocjonalnym. Jest taka przypowieść o tygrysach. Pewien człowiek szedł sobie lasem i nagle patrzy, tygrys. Pojawia się na jego drodze tygrys, więc zaczyna uciekać. Ucieka tygrys, biegnie za nim i w pewnym momencie jest urwisko. On zaczyna jakby już spadać z tego urwiska, ale w ostatniej chwili chwyta się za gałąź. Gałąź. I tak wisi na tej gałęzi, patrzy u góry tygrys. Na dole w wąwozie trzy tygrysy. Sytuacja ta imaginowana, jakby bez wyjścia, a w dodatku wychodzi mysz, która przegryza tą gałąź, na której się trzyma. Kiedy już widmo śmierci jest przed nim, obok tej gałęzi, na ścianie tego urwiska rośnie jedna piękna, czerwona truskawka. Nagle w tej dramaturgii jego uwaga skupia się na tej czerwonej truskawce. Oczywiście przypowieść u góry to można powiedzieć nasza przeszłość. Na dole, gdzie trzy tygrysy, nasza przyszłość. A ta truskawka i ta sytuacja to samoświadomość bycia tu i teraz.
Niedostrzegania piękna naszego życia, to, co nas spotyka każdego dnia. Zbyt często żyjemy przeszłością, tą ruminacją, przeżuwaniem zmartwień, urazów, niepowodzeń, to, co nas dotknęło kiedyś. I zbyt mocno patrzymy w przyszłość, oczekując od niej, że nasz los, nasz byt się poprawi i będzie lepiej. Przyszłość jest zmieniająca. Ona się może zmienić w ciągu kilku dni, tygodni, czy nawet miesięcy. Więc ta samoświadomość to ta przestrzeń, w której jesteśmy. Zauważmy te piękno, które wokół nas jest. Teraz piękno natury. Za chwilę będzie tu zielono. Za chwilę będą kwiaty. Za chwilę będzie zapach tej natury. My cały czas zamykamy się szczelnie w takiej skorupie i oszukujemy nasz mózg, który jest w jakiś sposób przygotowany do sawanny. Nasze pradzieje ludzkości, nasza ewolucja wstecz pokazuje, że jesteśmy stworzeni cały czas do przetrwania. I tak się dzieje do dnia dzisiejszego. Ten układ kory czołowej z ciałem migdałowatym i hipokampem i całym mózgiem, całym jego funkcjonowaniem wiąże się cały czas właśnie z tą ewolucją, od której my odbiegamy tym wygodnictwem, komfortem, oczekiwaniem, że coś nam spadnie z nieba, a na cośmy sobie nie zapracowali. I to rodzi w tej inteligencji emocjonalnej, yy, rodzi problemy, z którymi niekiedy nie dajemy sobie radę. Te problemy emocjonalne, które yy, muszą być, muszą być, nie ma, nie ma takiej opcji, żeby od tego odejść, ale jeżeli ten krótki czas, które, w którym jesteśmy w stanie z nimi się zaprzyjaźnić, yy, z nimi porozmawiać i dać sobie radę, przejdzie w taki długofalowy, może to się dla nas skończyć stresem przewlekłym, który prowadzi do ciągłych zmartwień, smutku, a już nie mówiąc do otwarcia drzwi do pokoju i depresji.
Dlatego dobrze jest robić przyjemność temu systemowi naszemu, że ciągle kultywujemy te znaczenie naszego istnienia, nasz, naszego organizmu, który jest ciągle przygotowany do przetrwania. Dzisiaj sobie tam robię tor przeszkód taki mały. Zrzucam z siebie troszeczkę tych złogów ujemnych emocji, bo one zawsze będą. Jak Sokrates mówił, poznaj siebie, miej kontrolę nad swoimi emocjami, ale nie pozbywaj się ich, bo się nie da. Musisz mieć tego świadomość i to jest ta samoświadomość nasza, że my o tym wiemy. Musimy wiedzieć, kiedy i w jaki sposób z nimi postępować. No cóż, zrobię sobie dzisiaj teraz tu taki chwilowy trening. Nie wiem, jak to nazwać, <laughs> może survivalowy i dalej.
Ha! Haj! Ja! Haj! Haj! Haj, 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 ha!
Bajka.